Dawaj go, dawaj go. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, papi! Mamy go! A W P, one minute break, brother. Mamy go na przyreczkę, idę się napić szybciutko. Tylko Pewor jest małolacikiem, ja ich dojadę wszystkich, ty. Panowie, pójdę z nimi na imprezę, nachlam ich i im na czole narysuję te kutangi. Pago szczególnie za to, za to co robi ostatnimi czasy. No, dajcie.
Siedem dwójkę.
Co, chcemy iść tym dworem, czy co?
Nie, niech se Jaro zajdzie tam i działa sobie samemu.
Co za flesze? Ej, cicho, ej, kurde. Ej, nie pierdolcie, no. Kurwa!
Dzień dobry. Chciałbym powiedzieć, że dodałem film na drugi kanał. Bla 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 bla. No i w ogóle. I link w opisie. Zachęcam do dalszego oglądania.
Case Drop E U. Sprawdź nowy event miłosny. Odbieraj dzienny bonus. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Zgarniaj super skiny i je ulepszaj. Pula nagród to ponad trzydzieści tysięcy złotych. Kliknij link w opisie i zgarniaj nagrody na Case Drop E U.
Godzina jest która?
Jest dziewiąty,
dziewiąty luty. dziewiąty luty, dwudziesta pierwsza czternaście.
Dziesiąty luty, czy?
Dziewiąty, dziewiąty.
Dziewiąty jest, kurwa. A mam na tym gdzieś takie jaja. dziewiąty luty.
W ogóle, co to jest?
Ja go patrzę. A podjeżdżam go.
Łącznik leży.
Brawo. No, jest smoku! Smoke, smoke pit. No.
No.
Oh la la! Boom! Exactly, magic, experience. Faworki. Faworki, yes. It's like, uh, you know, tłusty czwartek? Tłusty ćwiertek? Like uh, donuts, donuts, pączki, you know pączki?
Yes.
Oh, it's a it's a pączki, and the another faworki is like very crispy, like I don't know how.
Хворост, понял,
This with sugar, sugar, like mixed.
Yeah, yeah, yeah. Okay. Хворост,
Favoras, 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 bro.
Польский хворост.
Favoras. You have a, like a tłusty ćwiertek today. We eat very fat to tonight.
Is it good uh, before sleep?
Not that good, man. But it's <laughs> but it's but worth it, but worth it to eat.
But what better, uh, like salad or faworki?
Bro, after faworki, very nice dream. After salad, <laughs> after salad, bro, no way, no way. Dobry jest ty. Jest. Dobry jest ty.
Dobry jest ty. Ajajaj, dobry! Nie ma, co tam? A ten co przyszedł, ej! <laughs> To jest niespodziewany gość jak coś, ej! To jest niespodziewany gość jak coś, siema.
Siemano. Co się dzieje?
A F P L-a zaczynam grać, ty. No patrzę na razie, zaraz meczek się kończy tutaj. Jeden, drugi. Patrzę, no, siedem osób wjeżdża. Zastanawiam się, w jakie kół wjeżdżać. Jest takie, tak.
Simple gra? Simple nie gra przecież.
Gra się z nim, ale jak ma dobry humor. Bo jak nie ma dobrego humoru, to jest lipa, powiem ci. Tam przyjechałeś? Dobrze, ty powiedz. No nie, nie, nie ugoszczę się na razie, ty.
Nie no, spoko.
Dobrze. Myślałem, że przyjechał materiał nagrać, no a on tutaj tego. Dobrze, że przyszedł odwiedzić.
Przyjechałem zjeść dobrze.
Bym go ugościł tutaj jak człowieka, ty, ale zacząłem F P L-a, to nie dam rady teraz, ej. Dopiero zacząłem, pięć minut temu.
No wiem, coś mówiła mi Kinga.
Dobra, trzymaj się.
Pikaj sobie.
Nie.
Idę, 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 może żonę poproszę o, o ten, o szejka.
Taki głód gry wtedy.
Nie ma co narzekać.
Kurde!
Pod B S-em, pod
Jeden, jeden domek. Domek nie żyje.
Pod B S-ie, ja czekam na gnieździe.
Dwóch B S, dwóch B S.
Czekam na ciebie.
Za B S-em.
Pod gniazdem.
Dawaj go!
Brawo, zajebiście, super Jaro, brawo.
Lecę!
Jedziesz teraz po trzydziechę.
czterdzieści?
Elektryk smoka chcesz?
Elektryk i tylko na czas dajcie, razem go.
Dobra, to daję elektryk.
Dam elektryk.
Sandwich.
To, to sandwich ja nie umiem dać.
I flesza dajcie, proszę.
To da... Co ty dajesz sandwich, Mateusz? Skąd? Czy to co ty dajesz?
Nie umiem, nie, ja mogę albo pięć sześć, albo elektryk.
No to pi... To daj pięć sześć, a ja dam, ja dam elektryk.
Dobra.
Flesza górą dajcie, dobra?
Mhm.
Masz mu na krótką rzucić?
Ja mam, ale najpierw ci flashuję.
No, flesza daj. Ale nie stąd, bardziej spod drabiny chodzi mi. Bardziej spod drabiny mi chodziło. O cię panie, jaki leży ten, co nie wyobrażasz ty. Wjeżdżamy? Chodźcie, wjeżdżamy, chodźcie, wjeżdżamy tu panowie.
Drabę mi spalił.
No.
Ja spaliłem drabę.
M T W jeden.
No. Nie! Znak jeden za B S-em wszędzie, ej.
S K, S K.
Szkoda, że z nim nie gram już w ogóle w drużynie. Mogło być zajebiście, ty. Jedno jest pewne, Janek stracił kompana od wspólnej michy. Jak my do restauracji wbijaliśmy do knajpy, no to oni w szoku byli. Czasem, jak ja pierwszy zamawiałem albo snacks, no to kelnerki to myślały ogólnie, że, że to już zamówienie dla wszystkich jest. Ja zamówiłem, kelnerka mówi dziękuję, niedługo będę podawała, a tu tekst pada, ale to tylko dla niego. I snacks później, no jaja panowie no. Stracił ziomka od wspólnej michy, a to stracić jest najważniejsze. Boli, no boli no.
Nice. Na blisko, na blisko. Nice. Easy.
L C, L C.
Na smoke him.
Uh, two C, two C. One more.
Ach!
Nice shot, man.
I don't know what is this. <laughs> What the fuck? Siadło. Ale siadło. Siadło ładnie, powiem wam tam, ty.